Witam. Dzisiaj zaprezentuję unboxing budzika z projektorem firmy LifeTec. Przejdźmy do zawartości opakowania. Papierologia oraz nasz budzik. Zobaczmy, co znajduje się jeszcze w opakowaniu. Zasilacz sieciowy. Osadźmy baterię w budziku. Projektor działa po podłączeniu zasilacza sieciowego bądź włączeniu przycisku podświetlania. Budzik posiada również bardzo ciekawą funkcję. Sensor. I teraz poczekamy, aż przestanie się podświetlać. Czyli w momencie machnięcia ręką nad budzikiem włączy nam się podświetlenie oraz projektor. W ten oto sposób wygląda godzina wyświetlona na suficie. Automatyczna zmiana temperatura, godzina.